Hello, tu Sysia, witam Was na... Fail. <laughs> Żeby zapomnieć, jak własny kanał się nazywa. <laughs> Wstyd! Jak lubicie bezpieczne makijaże, neutralne, niezbyt kolorowe, niezbyt szalone, no to dzisiaj jest odcinek dla Was, bo ruszamy z paletką Creme de la Creme z Glamshopu i będę miała dla Was sześć makijaży przy użyciu tej paletki. Wszystkie będą oczywiście w kolorach stonowanych, bezpiecznych. Nie zawsze te makijaże będą takie totalnie oczywiste i bezpieczne, ale w bezpiecznych kolorach. Co do samej palety, to jest w ogóle jeden z moich ulubionych formatów Glamshopowych, czyli piętnastka, piętnaście cieni. Mamy tutaj, czekajcie, bo ja liczyłam i już zapomniałam. dwa, trzy, cztery, osiem matów i siedem błysków. Nigdy nie wiesz własnej matematyce. I wydawałoby się, no wiecie, że to taka kolejna, neutralna, bezpieczna paletka. Natomiast powiem Wam, że jak przyszła do mnie i ją otworzyłam, no to troszeczkę serduszko szybciej zabiło mimo wszystko. Powiem Wam, że jednak wyróżnia się ona trochę na tle innych neutralnych paletek. Po pierwsze tym, że to nie są y, te standardowe brązy, gdzie widzimy wszędzie, bo ta paleta jest um, taka troszkę chłodniejsza, to nie jest taka mega, mega zimna jak, nie wiem, grunge, ale jednak trochę chłodniejsza. I oprócz samych całkowitych brązów mamy też odrobinkę czegoś, czegoś, tak? Czyli nasz makijaż nie będzie za każdym razem wyglądał tak samo, bo na przykład mamy tutaj dwa przepiękne, lekko różowe, takie, takie mega zgaszone, brudne róże. Mamy brzoskwinkę, mamy sreberko i ogólnie paleta jest jasna, więc makijaże będą bardzo użytkowe, ale mamy tutaj coś, czym sobie fajnie przyciemnimy te makijaże i dodamy głębi, kiedy będziemy chcieli, żeby ten makijaż był mega wieczorowy, intensywny, nawet grunge'owy. Kolejna rzecz, która wyróżnia tą tapetę, chciałam powiedzieć, co to jest? Paleta, nie tapeta. <laughs> To rodzaje błysków. One są delikatne, bardziej perłowe, nie mienią się aż tak, jak wiecie, te takie klasyczne glamshopowe turbopigmenty, więc mm, paleta wydaje mi się mega elegancka, mega uniwersalna, również fajna dla kobiet dojrzałych, ale nie tylko. No i właśnie idziemy takie w te takie trendy trochę delikatniejszych, metalicznych, wiecie, makijaży, ale takich, takich bardziej miękkich, hollywoodzkich. Przetowana drapanko. Uważam, dla mnie jest to fajna opcja, bo pośród wielu, absolutnie wielu mega błyszczących cieni z Glamshopu, czegoś takiego mi trochę brakowało, bo ja bardzo często po takie cienie sięgam, kiedy właśnie chcę zrobić sobie szybki makijaż palcem, wiecie, jeden cień na całą powiekę i mam super dzienne, delikatne smoky eyes. Więc fajnie, że pojawiło się coś, gdzie mamy tylko takie wykończenia. No i dlatego coś tam uważam, że jest tutaj coś interesującego w tej palecie. W każdym razie, jeżeli chodzi o ostateczną jakby recenzję, no to będzie ona na końcu odcinka, a my przechodzimy sobie w takim razie do makijaży. Zaczynamy od tego właśnie takiego dziennego, powiedziałabym, smoky eye w stylu hollywoodzkim. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zaczynam od aplikacji bazy. Moja jest lekko różowa, ale to nie wpłynie w ogóle na ten makijaż. Możecie sobie użyć bezbarwnej, możecie użyć sobie beżowej. I zaczynam cieniem krokant orzechowy, taki ciemny brąz. W niewielkiej ilości przyciemniam sobie zewnętrzny kącik, tak żeby nie za obszernie, bo będziemy tutaj raczej koncentrować się na innych kolorach, ale na początek, żeby mieć tą głębię, to lecimy z krokantem i delikatnie wzdłuż linii rzęs. Biorę sobie brązową kredkę i podkreślam sobie przestrzeń między rzęsami tą kredką. Kredkę nakładam też wzdłuż linii rzęs, taką bardzo cieniutką pseudokreseczkę robię. I pędzelek po tym ciemnym brązie rozcieram. Pędzelkiem po tym ciemnym brązie. I nakładam to samo na dolną linię wodną i wzdłuż linii rzęs delikatnie. I znowu ten sam pędzelek i rozcieram w lewo i w prawo. Przecież mamy takie fajne dzienne smoky eyes, a będzie jeszcze tylko lepiej. <laughs> Weźmiemy sobie teraz odcień kakaowy, czyli taki jaśniejszy brąz i trochę sobie to wszystko porozcieramy, czyli zewnętrzny kącik. Delikatnie wejdziemy sobie tym kolorem w załamanie. Nie musi być totalnie perfekcyjnie, bo myślę, że charakteru takim konkretnie makijażom właśnie nadaje taka nonszalancja, więc nie musi być tutaj full pigmentu, full krycia, ale właśnie taki wash of color. Stopniowo sobie ten kolor dokładam. Minimalnie też w wewnętrzny kącik, to będzie taka nasza baza pod błyszczący cień. I to samo robię na dolnej powiece, ten sam kolor rozprowadzam obszernie, troszkę niedbale. I'm done. Kocham takie looki, po prostu kocham. Na razie z cieniowania matami to tyle. Chciałabym przejść sobie do mojego ulubionego koloru z palety, czyli z praliny, który jest takim po prostu błyszczącym brązem. Dla mnie to jest taki rajstopowy trochę brąz. Uwielbiam takie brązy właśnie do tego typu makijaży, takich dziennych smoky eyes i wieczorowych smoky eyes, do wszystkich smoky eyes. I nakładam sobie w zasadzie technicznie na całą powiekę. I on przez to, że gdzieniegdzie mamy już tą bazę z ciemniejszych cieni, stworzy nam się też taki właśnie gradient, że gdzieś ten błysk będzie się wydawał trochę ciemniejszy, gdzieś jaśniejszy i może to wyglądać bardzo fajnie i tak effortless. Przenoszę trochę wyżej, niech to się fajnie nam połączy z tymi matami. Bardzo fresh. Jak się boicie smoky eyes, zawsze chcieliście spróbować, ale obawiacie się, że będzie to dla Was za ciężki makijaż, to koniecznie z metalikami, koniecznie z błyszczącymi cieniami. A właśnie takie perłowe, nie za mocno odbijające światło, tylko takie lekko błyszczące są absolutnie idealne do tego. Petardziątko. Nie zapominajmy o wewnętrznym kąciku. Lubię, gdy smoky eyes nie jest on taki Jaśniutki ten kącik, tylko lekko ciemniejszy, ale dzięki tej pralinie będzie się tutaj nam odbijać światło, więc mamy jedno i drugie, dwa, dwa w jednym, czyli i lekkie przyciemnienie i odbijanie światła. Filozofia makijażu Silvio Coelho. <laughs> Kocham takie looki Materdello. I jeszcze odrobinę tym krokantem orzechowym dobudowuję sobie intensywność. Wybaczcie za lusterko, lusterko, ale potrzebuję mieć je na wprost, bo przez błyszczący cień odbija mi się światło i nie widzę dokładnie, gdzie jest to przyciemnienie, a gdzie nie. I tuszuję rzęsy obficie czarną maskarą. Na usta chciałabym nałożyć tą pomadkę N Y X Smooth Whip w odcieniu dwadzieścia cztery, ale tak bardzo sheer, żeby była taka przejrzysta, a nie kryjąca. Zobaczymy, czy mi się uda. I tak się prezentuje skończony makijaż. Wyszedł nam w sumie taki trochę monokolorystyczny look z tymi lekko brązowymi ustami, ale ten makijaż oka jest absolutnie cudowny. Ja uwielbiam takie looki lekko przydymione, ale w takim wydaniu effortless, że to nie jest takie full krycie, że tu jest taka jakaś lekka metaliczność i to jest wszystko takie nieoczywiste. Zwróćcie też uwagę, że zrobiłam sobie takie cieńsze brwi. Wydaje mi się, że bardzo fajnie do tego makijażu pasują, także dajcie znać, co myślicie, a my lecimy do kolejnego makijażu. Dzisiaj, uwaga, lecimy z czernią. Ten deserowy jest absolutnie obłędny, musimy go koniecznie wykorzystać. Ale żeby to nie był za ciężki, za mocny makijaż, nie będziemy robić sobie smoky eyes, tylko takie lekko wyciągnięte kocie oko. Zaczynam w takim razie od czarnej kredki. Zaczynam od zaznaczenia sobie kącików oka, wewnętrzny i zewnętrzny. Już zaczęłam cieniować to oko, a zapomniałam, że nie nałożyłam bazy, więc obawiam się, że coś tutaj się nam nie uda dzisiaj. No ale nic, póki jeszcze mogę, to nakładam na to oko. Tutaj sobie najwyżej doklepię na to cieniowanie już. Biorę mały kulkowy pędzelek i cień deserowy, czyli ta czerń z błyskiem. I wklepuję tutaj w zewnętrznym kąciku i delikatnie wyciągam, tak jakbym chciała narysować kreskę, taką powiedzmy miękką kreskę. Leciutko to rozcieram. I mam tutaj troszkę większą kuleczkę, żeby wszystko na bieżąco sobie zmiękczać. Ten makijaż nie jest trudny, ale wymaga precyzji, po prostu dobrych narzędzi w odpowiedniej wielkości, żeby łatwo było nam stworzyć. Zobaczcie, już jest taki fajny efekt. Duży pędzel może nam wszystko za mocno rozmazać. I robię to samo w wewnętrznym kąciku, czyli biorę deserowy i gruntuję sobie ten kącik.
Tutaj nie dochodzę do końca, chcę, żeby środek był pusty. Może dołożę sobie tutaj jakiś błysk, a może po prostu zostawię. Tutaj przy makijażach typu kocie oko też trzeba dopasować rozmieszczenie cieni do kształtu naszego oka, bo ja mam z natury oko, jak rozluźnię się całkowicie i nie mrużę od lamp oczu, to mam bardziej okrągłe, więc jak polecę po całości, no to bardziej jeszcze podkreślę ją w tym kierunku, a ja chcę je wydłużyć, więc dlatego zamykam jakby te kąciki sobie ciemnym kolorem, a środek zostawiam. Wezmę sobie jeszcze lukrecję, czyli ten czarny, czarny, który widziałam, że jest mega czarny i po prostu masełkowy. Dołożę sobie przy dosłownie samej e, linii wodnej, tak żeby tutaj była taka mega, ależ on jest czarny, super, taka mega głębia, a tutaj dalej niech ta czerń właśnie tak fajnie odbija światło. Też delikatnie na linię wodną sobie nałożę. Też przygotowałam sobie eyeliner, ale może nie będzie takiej potrzeby. Mm, jest, ależ to wygląda ekstra. Biorę sobie jeszcze odrobinę cukrowego tutaj na dolną powiekę, ale dosłownie tak pod samymi rzęsami. To jest takie miejsce, które u mnie łapie światło, bo jest wypukłe i właśnie podkreślę to jeszcze bardziej, dodając troszkę więcej blasku, ale tak, żeby ten blask nie schodził mi tutaj za nisko. Ok, tuszuję rzęsy i uwaga, robimy coś szalonego, będziemy robić sobie glossy eyes. Yy, okazało się, że nie mam żadnego bezbarwnego błyszczyka, więc użyję sobie mleczka do ust <laughs> z Glam Shopu, żeby nałożyć minimalnie na powiekę ruchomą. I tutaj staram się głównie na środek powieki, no bo jak mocniej tutaj zajdę na kąciki, no to wiadomo, że dużo szybciej mi się to, ten makijaż zniszczy. On generalnie i tak się zniszczy, bo gdzieś tam się w końcu dostanie y, ten gloss do tej czerni, ale będzie tak bardziej grunge'owo. Oj, świetnie, nie włączyłam nagrywania. <laughs> Nałożyłam sobie konturówkę słodką z Glam Shopu. Chciałam, żeby miał taki troszeczkę cieplejszy vibe i na to nakładam błyszczyk od Ireny Eris, ale nie wiem, czy mnie jest już aż za ciepło. Nie, spoko. Może doklepię troszkę szmineczki ciemniejszej. Wszystkie kosmetyki macie na dole w opisie jakby co. I tak się prezentuje skończony makijaż. Jak mnie zapytacie na koniec odcinka, który był moim ulubionym, to ja już wiem, że to będzie ten. <laughs> Absolutnie uwielbiam to takie zachowawcze, delikatne cieniowanie, czerń, ale w niewielkiej ilości, która robi po prostu całą robotę, przepięknie kształtuje oko. No koniecznie musicie wypróbować, czy z efektem glossy, czy bez, ale z glossem no wygląda po prostu obłędnie. Editorial vibe, totalnie. Dzisiaj chcę połączyć ten odcień taupe z brzoskwinką. Chcę, aby ten kolor naprawdę ładnie się wybił na moim oku, dlatego nałożę odrobinę korektora jako bazę.
Zaczynam tym delikatesem. Piękny odcień i nakładam go w zewnętrznym kąciku, w załamaniu powieki i w wewnętrznym. Tutaj sobie go stopniowo buduję, bo to jest naprawdę jasny odcień, ale chcę, żeby był widoczny, więc chwilkę sobie nad nim pracuję. Kończą mi się pędzle, <laughs> słuchajcie, mniejszym trochę pędzelkiem. Dolna powieka po całości. Całość rozcieram jeszcze tynkiem tortowym. I że ten look wypada jaśniej niż planowałam, to mieszam sobie ten delikates z krokantem, czyli tak wiecie, troszkę tu, troszkę tu i pogłębiam sobie delikatnie kąciki i trochę zewnętrzny kącik na dolnej powiece. Dzięki mieszaniu tych dwóch kolorów nie wypada on za ciemno i nie tracę tego odcienia takiego właśnie szarawego. Teraz biorę sobie skośny pędzelek i tym krokantem pokrywam sobie delikatnie przestrzeń przy rzęsach, żeby nadać trochę definicji. I tutaj się koncentruję głównie na zewnętrznym kąciku i minimalnie tutaj wewnętrzny. Teraz biorę sobie cukrowy, ten co wczoraj, troszkę go sobie rozcieram w palcach i nakładam delikatnie pod łuk brwiowy i troszkę tutaj na dolną powiekę, ale tak naprawdę leciutko, żeby tylko delikatnie się odbijało światło. Wracam sobie do korektora i robię taką małą kropeczkę, którą rozklepuję palcem. Tak, żeby jej nie rozmazać, tylko właśnie, żeby ona była tak punktowo tutaj. I biorę krem z tofi, czyli tą brzoskwinkę, która obok tofi nawet nie leżała, i wklepuję palcem właśnie w ten korektor. O, i zobaczcie, zrobiły nam się takie piękne plamki brzoskwiniowe. I nie planowałam tego, ale chyba zrobię sobie też kreskę. Tu w tej kolekcji wyszedł też taki szary eyeliner. W sumie tak pomyślałam, że może będzie fajnie pasował, bo wstępnie myślałam o czarnej. Taka szara też by mogła być git, nie będzie za jasna. Musimy sprawdzić. Próbuję. Tak, bo będzie za, za jasna. To zmieszam sobie trochę z klasycznym czarnym eyelinerem. I tu już powinno być okejka. I zrobiłam też taką lekką kreseczkę na dole, żeby była taka podwójna. No i biorę się za wytuszowanie rzęs. Jeszcze wiecie co? Wrzucę sobie tą brzoskwinię tutaj między te kreski. Fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że ten makijaż może wyglądać fajnie z ciemniejszymi ustami, ale może to będzie porażka. W każdym razie chcę spróbować. Też z tej kolekcji odcień Trendy z tych welurowych pomadek. Kolor jest obłędny.
Ale chyba nie do tego makijażu, słuchajcie. A może jednak? Wiecie co? Ten kolor jest obłędny. I makijaż jest ready. Moim zdaniem te usta przepięknie dopełniły całość. Look stał się taki bardziej elegancki, chociaż nie planowałam, żeby to był elegancki makijaż. Bardzo fajna jest ta szarość, bardzo użytkowa, nie za chłodna, nie za ciemna, nie za brudna. Ja w szarościach nie czuję się jak milion dolarów, ale to jest właśnie taka szarość, która jeszcze u mnie jest akceptowalna, także bardzo fajny odcień. Czas na jakiś bardziej metaliczny makijaż. Co wy na to? Lecimy z kolejnym lookiem. Lecimy sobie dzisiaj z metalikami. Zacznę sobie od takiego cienia w sztyfcie jako moja baza, bo on ma już taką lekką metaliczność i podbije mi tylko mocniej metaliczność cieni. Mogę też nałożyć trochę na dolną powiekę i w kąciku. I zacznę sobie od delikatnego cieniowania matami i tutaj sięgnę sobie po mleczną czekoladę, czyli ten lekko różowy i właśnie się zastanawiam nad krokantem, a nad tym kakaowym. Niech pomyślę. To zacznę tą mleczną czekoladą, delikatnie zaznaczę sobie nią załamanie powieki. Często nawet tak nakładamy metaliczne cienie i jeżeli pod spodem mamy jakiś kolor, no to one mają wtedy jeszcze więcej głębi, dlatego stosuję taki trik, że najpierw właśnie używam matów i sięgam po ten krokant, czyli ciemniejszy brąz delikatnie w zewnętrzny kącik. I teraz będzie, będzie zabawa. Zaczynam pralinowym i nakładam paluchem w zewnętrzny kącik. Teraz frykas. Jest taki mocno perłowy, więc lekko go rozcieram, bo jest taki dosyć gęsty, masłowy. Na środek powieki. Teraz biorę sobie Rarytas na dolną powiekę. U, ładny ten. Mega ładny. I ten też sobie nałożę trochę tutaj wyżej przy łuku brwiowym i tutaj przy linii rzęs dosłownie, tak symbolicznie. I na koniec nadzienie, czyli nasze sreberko, wewnętrzny kącik. To musi być ładne. Ten ma ciutkę inną formułę, jest troszkę bardziej taki toperowy. Wydaje mi się, że ma więcej drobinek błyszczących w sobie. Biorę dosłownie kropelinkę deserowego, dokładam sobie palcem tutaj w zewnętrzny kącik przy rzęsach i pędzelkiem lekko to rozdymiam jeszcze. Biorę sobie czarną kredkę i pokrywam nią linię wodną dookoła oka. I biorę się za wytuszowanie rzęs. Na usta nałożę konturówkę ze Starsów i na to włoska szminka z Glam Shopu.
Myślę, że będzie pasować idealnie. I makijaż jest skończony. Myślę, że te zgaszone brązowe usta fajnie dopełniły całość, jakoś tak mocniej wydobyły się dzięki temu te kolory na oku. Bardzo podoba mi się ten makijaż, bo on na pierwszy rzut oka jest totalnie zgaszonym, takim, no powiedziałabym, że bezpiecznym makijażem, ale właśnie jak ruszymy głową, to widzimy przeróżne, mieniące się odcienie, które pięknie się przenikają i daje to nam taką właśnie głębię, taką, takie poczucie wyjątkowości. No, mi się podoba bardzo, a jeśli wolicie coś bardziej awangardowego i dramatycznego, to przechodzimy do następnego looku. Dzisiaj planuję coś bardziej edgy, dlatego suit and tie, let's go. Zaczynamy od bazy. I mam suche usta, w ogóle widzicie taką tutaj kropeczkę na ustach czerwoną? Chyba mnie uczuliła ta pomadka czerwona z Glamu. Jeszcze muszę sprawdzić, się upewnić, czy na pewno ona. Mm, ale wydaje mi się, że nie będę mogła jej nosić. Ogólnie mam bardzo często alergię na różne produkty do ust, więc to nie jest tak, że coś jest z tym konkretnym nie tak, że to jest jakaś tragiczna chemia czy coś takiego. Ja po prostu tak mam i chyba nie będę mogła go używać. Zaczynamy od bardzo lekkiego wycieniowania sobie oka mleczną czekoladą. Tutaj naprawdę nic skomplikowanego, po prostu podkreślenie załamania powieki i zewnętrznego kącika i trochę kakaowego, gdzie on jest tutaj? <laughs> Dla stonowania jeszcze raz całości. A wróćcie, planowałam tą mleczną czekoladę w ogóle nałożyć na całą powiekę, <laughs> czyli ten różowawy tutaj na całość. Już pamię- już wszystko pamiętam. <laughs> Jaki był plan. Przechodzę sobie teraz do lukrecji i będę rysować kreskę. Będę ją później jeszcze w środku poprawiać klasycznym eyelinerem, żebym miała taką fajną wielowymiarowość, powiedzmy, ale na razie czarny cień. I ogólnie możecie na tym poprzestać, jak będziecie chcieli. Wszystko zależy od tego, co lubicie, co chcecie. I uwaga, tą czernią wjeżdżamy również na dolną powiekę. Tu się trzymamy dosyć ciasno przy linii rzęs. I zaznaczam też wewnętrzny kącik. Okej. Już mi się to podoba. Mm, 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 mm. Miałam w planach mocniej tą kreskę rozetrzeć, ale chyba... chyba jednak nie. <laughs> Lekko poprawię sobie takim eyelinerem w pisaku tą kreskę w zewnętrznym kąciku. Wewnętrzny kącik. Możecie sobie zrobić lekki dzióbeczek tutaj, jak macie ochotę. I kremowy eyeliner na pokrycie linii wodnej. I mam taki niecny plan, żeby wziąć sobie kremowy, czyli ten jaśniutki beż, i tym jaśniutkim beżem rozjaśnić sobie tą okolicę, ale właśnie tak, żeby ten beż było tutaj widać. Ostatnio widziałam y, kilka makijaży na profilu Not Another Henna, y, gdzie nakłada sobie właśnie w ogóle biel, nakłada sobie w to miejsce, w to miejsce albo na całe oko i tak mi się ta biel spodobała, że sobie tak rozświetla bielą makijaż i tak wyraźnie, tak naprawdę wyraźnie.
no, że po prostu muszę wypróbować. <laughs> Tu może nie biel, ale taki bardzo jaśniutki beż też powinien zrobić robotę. Puszystym pędzelkiem jeszcze sobie to wszystko tak ładnie tutaj rozblendowuję, żeby nie było właśnie takiej krechy, jakbym sobie chciała doczyścić tą kreskę, tylko żeby było widać, że to jest celowe. Musi być bardziej tak położone, trochę jak rozświetlacz może? I don't know. Eksperymentuję. <laughs> mm, podobuje mnie się to. <laughs> W ogóle jak to teraz fajnie tutaj paca, wiecie, z, <laughs> z białą koszulą. Mega. E, I lecę z maskarą i będzie jej dużo, dużo, dużo maskary. Myślę, że ten look świetnie uzupełni pomadka Pillow Talk, bo będzie tutaj nam pasowała kolorystycznie do tego, co dzieje się na powiece. I minimalnie konturówka z Mio. I mamy gotowy look. Niby prosty, ale jednak robi wrażenie, coś się tutaj ciekawego dzieje. Bardzo podoba mi się ten kolor na powiece całej. Wydaje mi się, że będzie bardzo uniwersalny w takich codziennych, prostych makijażach na szybko do zrobienia, ale tutaj też też robi coś fajnego, jakby dodawał takiej odrobinki elegancji znowuż. E, oczywiście kocie oko takie wyciągnięte czarne, totalnie me gusta, jest tak fajnie edgy, edytorialowo, kocio, lubimy, e, ale ten też element tego rozjaśnienia, rozświetlenia, biało-beżowego, no wygląda to bardzo nietypowo, przyciąga uwagę, ale no mi się to bardzo podoba. <laughs> Myślę, że Pillow Talk na ustach pasuje tutaj idealnie, więc to jest coś dla osób, które lubią coś takiego troszeczkę bardziej z charakterkiem, a jak wolicie totalnie delikatne i subtelne makijaże, to ten następny będzie totalnie dla Was. Dzisiaj zrobimy coś bardzo delikatnego i pastelowego. Na powiekach mam już bazę, więc zaczynamy kremem z toffee i nakładam krem z toffee w zewnętrznym kąciku. I pokrywam powiekę mniej więcej do połowy, tutaj też na ruchomą część i trochę też na dolną powiekę, też mniej więcej do połowy. Teraz sięgam po kremowy i palcem będę aplikować w wewnętrzny kącik. Palcem z tego względu, że zależy mi na dobrym kryciu. Zahaczam też oczywiście tutaj o część powieki ruchomej i dolną powiekę, tak żeby te kolory się ładnie połączyły. I następnie wybieram sobie słodkość, czyli ten błyszczący różowy delikatnie, i nakładam mniej więcej na środek dolnej powieki. Śliczny jest ten kolor. I z cieniowania to tyle. Biorę sobie beżową kredkę i kładę ją na linię wodną. Podkręcam rzęsy. Trochę się pobrudziłam, ale poczekam, aż to wszystko wyschnie. W międzyczasie zrobię usta. I pomyślałam o pomadce Hybryda w odcieniu Naturóż z Glam Shopu. Taki różyk może tu fajnie pasować. I wklepię odrobinkę Rosy Touch z Hean numer siedemdziesiąt jeden, tak na sam środeczek. I tak się prezentuje skończony makijaż, nasza szósta propozycja, bardzo delikatna, której nadałam charakteru bardzo mocno wytuszowanymi i posklejanymi rzęsami. Jeżeli wy wolicie bardziej subtelną wersję, to po prostu wystarczy nałożyć trochę mniej tuszu, a sam makijaż jest bardzo prosty i bardzo, bardzo subtelny.
Po takim teście myślę, że spokojnie możemy podsumować pracę tą paletką. Pracowało się nią bardzo łatwo. Tutaj jakby jakość glamshopowa nie zawodzi, maty są bardzo przyjemne, fajnie się budują, mają dobre krycie. Tutaj takie, wiecie, jaśniejsze odcienie, one są delikatne, jasne, więc nie robią, wiecie, takiej od razu mocnej plamy koloru, ale spokojnie da się te kolory budować. Jeżeli chodzi o te ciemniejsze, brąz czy czerń, są bardzo intensywne i naprawdę da się wiele tymi kolorami zrobić. Jeżeli chodzi o błyski, tak jak mówiłam na początku, to są bardziej takie delikatne perły, lekko mieniące się, więc mają taki fajny, elegancki finish. Wyróżniają się tutaj tylko nadzienie i deserowy, bo deserowy jest taki mocno drobinkowy, on się tak przepięknie mieni, ale też ta formuła jest taka leciutka, taka śliska i podobnie właśnie nadzienie, które jest takie no niemalże toperowe. Pozostałe kolory są bardziej perłowe, najbardziej gęsty jest chyba frykas, ale wszystkie mają taki, taki perłowy finish. Uważam, że to fajna opcja dla osób, które lubią bardzo użytkowe makijaże w nieco chłodniejszych tonach, ale takie niezbyt właśnie krzykliwe, którym może nie pasują takie bardzo mocno błyszczące cienie. Może to właśnie dla kobiet dojrzałych, albo takich osób, które lubią eleganckie makijaże, trochę w stylu hollywoodzkim, red carpet i tak dalej. Mi się ta paleta bardzo podoba i fajnie, że mamy takie delikatniejsze opcje. Ja bardzo lubię takie kolory błyszczące, takie lekkie błyski na co dzień. Domyślam się, że część osób będzie z takich błysków niezadowolona, ale no wiecie, no Glamshop ma szeroką gamę, jest mnóstwo palet, które mają super błyski, więc fajnie, że jest też taka, która ma trochę ten błysk delikatniejszy. Paleta na pewno ze mną zostaje, bo jest bardzo użytkowa, ma fajne, chłodniejsze odcienie, więc zostaje w mojej kolekcji. Bardzo się cieszę z jej posiadania. Dajcie mi znać, który z tych makijaży podobał się Wam najbardziej. Może macie jakieś inne kosmetyki, którymi możecie odtworzyć te looki. Dajcie znać, co myślicie o tej palecie, czy macie ją, czy, czy, czy serce Wasze szybciej zabiło, jak ją zobaczyliście. Także widzimy się w sekcji komentarzy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jak lubicie tego typu odcinki, to proszę Was o odrobinę wsparcia, bo one są bardzo czasochłonne i ciężko jest mi nagrywać ten odcinek, żeby jeszcze inny odcinek się pojawił w tygodniu, więc ja się muszę naprawdę spiąć, żeby to się udało. Więc będę bardzo wdzięczna za odrobinę wsparcia. Jeżeli nie chcecie przegapiać kolejnych odcinków, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!